Paweł Nowosadzki, witam bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Mazur z Fundacji Leslów, a porozmawiamy sobie dzisiaj o zbliżającym się kolejnym już festiwalu Leslów w Puławach. Panie Tomaszu, co Puławian, generalnie koneserów i, i, i miłośników sztuki i muzyki czeka w tym roku?
Kolejny, dzień dobry, dzień dobry Państwu, kolejny, czyli ósmy już w tym roku Festiwal Wincentego i Franciszka Leslów w Puławach. Festiwal nawiązujący do tradycji rodziny czartoryskiej, wiadomo, Puławy, Czartoryscy. No i cóż mamy w tym roku w ramach festiwalu? Ano zaczynamy takim koncertem, który ja planowałem już dwa czy trzy lata temu. Nie zawsze wszystko się uda zrobić w tym momencie, kiedy się by chciało. Koncert muzyki hiszpańskiej. Muzyka hiszpańska, wiadomo, zawsze cieszy się dużą popularnością. Ja chyba nie znam osoby, która by powiedziała, że muzyka hiszpańska mu się nie podoba, jej się nie podoba. Tak więc muzyka hiszpańska. I cóż tu będziemy mieli, proszę Państwa? Ano, zaczynamy od Federica Garcia Lorki. To jest taki artysta, który bardziej publiczności kojarzy się z literaturą, z wierszem, z poezją, ale niektórzy wiedzą na pewno, że to był też znakomity muzyk i ma w swoim dorobku między innymi cykl pieśni. Cykl pieśni nawiązujący stylistycznie do flamenco, do, mu- do muzyki hiszpańskiej, stąd też znalazł się w repertuarze, w programie tegoż koncertu. Dalej Manuel de Falla, Isaac Albeniz, Francis Tarrega z jego najbardziej znanymi dwoma utworami, Kaprysem arabskim i Wspomnieniem z Alhambry. Także przepiękne utwory. No i na, na zakończenie Granadosa, Danza Española numer pięć i Danza Española numer dwa. Jednym z wykonawców, jednym z wielu wykonawców tego koncertu będzie gitarzysta Jakub Niedoborek. To jest jeden z najlepszych obecnie polskich gitarzystów specjalizujących się w muzyce flamenco i jest chyba jednym z niewielu, którzy wykonują muzykę flamenco i muzykę klasyczną w trakcie jednego recitalu. Także znakomity gitarzysta. Ja przyznam, że miałem tę przyjemność chodzić do szkoły muzycznej w Lublinie razem z Kubą. On wtedy był gitarzystą, ja rozpoczynałem swoją przygodę z muzyką wokalną. No i pamiętam jak dzisiaj, że wszyscy, którzy trochę interesowali się gitarą, a ja do nich należałem, no chcieli się nazywać właśnie Jakub Niedoborek. W tym roku we wrześniu będziemy mieli możliwość wysłuchania jego, jego kunsztu muzycznego w trakcie festiwalu, z czego się bardzo cieszę. Drugiego dnia festiwalu, to będzie festi- festiwal rozpoczniemy, żebym się nie pomylił, proszę Państwa, trzynastego września o godzinie osiemnastej w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika. Drugiego dnia festiwalu propozycja specjalnie dla dzieci. Koncert, który już był dwa czy trzy lata temu w Puławach, ale ponieważ cieszył się dużym uznaniem, postanowiliśmy go powtórzyć. Powtarzamy go akurat w tym roku nie Nie bez przyczyny, dlatego że mamy rok Aleksandra Fredry, a koncert związany jest właśnie z postacią Aleksandra Fredry. Jako ciekawostkę podam, że w koncercie weźmie, weźmie udział mm, krewna, może nie praprawnuczka dosłownie, ale krewna, krewna samego Aleksandra Fredry, a w programie będą również piosenki napisane przez prawnuczkę tegoż Aleksandra Fredry. Także tak rodzinnie się spotkamy w tym temacie. Będą też dwie prapremiery pani Ewy Fabiańskiej-Jelińskiej, kompozytorki. Będą to, żebym się nie pomylił, proszę Państwa, Małpa w kąpieli i Paweł i Gaweł, bardzo znane, znane pozycje wierszowe dla dzieciaków. No i koncert, tak jak już wspomniałem, godzina dwunasta, specjalnie też, żeby dzieciaki ze szkół mogły przyjść. To dzień drugi. Proszę Państwa, dnia trzeciego to będzie taka wisienka na torcie tego festiwalu, ponieważ to też jest koncert, który już planowałem dwa czy trzy lata temu. Udało się go zrobić w tym roku. Koncert Doroty Cybulskiej-Amsler i jej zespołu. To jest osoba, która chyba na temat Franciszka Lessla, czyli patrona fundacji, patrona festiwalu, wie najwięcej. Jest między innymi też autorką płyty z nagraniami fortepianowymi Franciszka Lessla. Właściwie wykonuje ją, wykonuje je na pianoforte, na instrumencie dawnym, bo ona jest miłośniczką tego stylu. Jest również autorką przygotowywanej biografii Franciszka Lessla. Także osoba no, niezwykła. Zaprosiliśmy również jej zespół do wykonania koncertu i będzie to muzyka na instrumentach dawnych. Także myślę, że koncert będzie znakomity. Serdecznie Państwa na niego zapraszam, bo to może być niezwykła pozycja w repertuarze kulturalnym miasta. No i na zakończenie to wszystko, co do tej pory wymieniłem, to wszystko Dom Chemika, Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika. Natomiast na zakończenie siedemnastego września w, w kościele pod wezwaniem świętego Józefa na Włostowicach zakończenie festiwalu, koncert kameralny w wykonaniu Katarzyny Olszewskiej organy, Filipa Pysza trąbka, Jacek Szymański tenor. Będzie to już drugi koncert w tym kościele. Cieszę się bardzo, że współpraca z księdzem proboszczem tak dobrze się układa. Mam nadzieję, że to będzie taki element festiwalu w przyszłych jego odsłonach. Mówię tu o tym, że jest to ważne miejsce, dlatego że to właśnie w tym kościele obok osady Czartoryskich dwieście lat temu zaczynało się to życie kulturalne ośrodka puławskiego i stąd też chcemy, żeby to miejsce no, włączyć też do, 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 do imprez festiwalowych.
Czyli podsumowując, trzynastego września zaczynamy, zaczynamy Hiszpanią, przechodzimy gładko przez koncerty i e, powiedzmy pokazy dla dzieci, aż do klasyki. Czyli tak to będzie dzisiaj, e, tak to będzie w tym roku wyglądało, rozumiem.
Dokładnie tak. Te, te koncerty dla dzieci postanowiliśmy włączyć Już chyba trzy lata temu do, do repertuaru festiwalowego. No bo cóż, no wychowanie młodego pokolenia jest niezbędne po to, żebyśmy mieli w przyszłości to pokolenie bardziej dojrzałe. Miejmy nadzieję, że to gdzieś tam zaowocuje w przyszłości.
Jeszcze zapytam na koniec, bo dwa bodajże lata temu mieliśmy fantastyczną sztukę przy Domku Gotyckim, jeżeli dobrze pamiętam. Czy tego typu przedsięwzięcia fundacja planuje, przynajmniej w przyszłości? No bo zauważyliśmy, że w programie w tym roku tego nie ma, a jak pamiętam, sam stałem, przyznam szczerze, z otwartymi oczami i oglądałem z przyjemnością.
Tak, to Monteverdi, Walka Tankreda z Kloryndą. Był taki spektakl niedużych rozmiarów, ale był. Ze względu na to, że mamy kopię rzeźby pod Domem Gotyckim i stąd przyszło mi do głowy, że warto by było pokazać publiczności Monteverdiego w takim anturażu nawiązującym do, do, do tytułu. A temat przedstawień plenerowych pojawił się już dzisiaj drugi raz, bo już ktoś na Facebooku zdążył poruszyć ten temat, dlaczego nie ma plenerów. No, powód oczywiście banalny, prosty, naj, naj, najzwyklejszy, to są środki. No, mam nadzieję, że to już jest taki ostatni okres, że to taka czkawka popandemiczna, no, związana na pewno też z, z sytuacją na Ukrainie. No, miejmy nadzieję, że się to skończy. Ja osobiście bardzo, bardzo żałuję, że nie możemy tego typu imprez robić, bo one się już tak zaczęły kojarzyć z festiwalem. Tam było dużo, dużo więcej tego typu przedsięwzięć, włącznie ze Strasznym Dworem, włącznie z Krakowiakami i Góralami. Zaczęło się to wszystko czarodziejskim fletem w dwa tysiące szesnastym roku. No i tych dzieł jeszcze tam kilka było. To są duże przedsięwzięcia wymagające dużego nakładu pracy, no i oczywiście dużych środków, ale myślę, że warto, bo pochwalę się tutaj trochę. W roku Stanisława Moniuszki przypomnijmy, że ta inicjatywa dotycząca Strasznego Dworu została, została określona jako największym przedsięwzięciem dotyczącym roku Moniuszki na Lubelszczyźnie. No więc fundacja miała jako, powiedzmy sobie, partnera oczywiście Teatr Muzyczny w Lublinie, ale były też inne duże, duże instytucje. No a to my jakby zasłużyliśmy na to określenie. Był spektakl w Puławach, był spektakl w Kozłówce, potem jeszcze był podobny spektakl w C S K w Lublinie. Także no działo się, działo, ale tak jak powiedziałem, to wymaga, to wymaga środków.
Miejmy nadzieję, że w przyszłych latach znowu miłośnicy takich spektakli plenerowych będą mieli również coś dla siebie. No cóż mogę powiedzieć, zapraszamy, rozumiem. Od trzynastego września, przypomnę, w Puławach ósmy festiwal Leslów, a moim i Państwa gościem był pan Tomasz Mazur, właśnie z Fundacji Leslów, organizator tego festiwalu w tym roku i w latach poprzednich i mam nadzieję, że w przyszłych.